Ziemia będzińska jest sercem Zagłębia, a my jesteśmy tej ziemi dziećmi. Niewiele jest miejsc tak ważnych i dla nas, tak bardzo głęboko symbolicznych, jak właśnie Dorotka. Spójrzcie nawet na wymowę. My nie mówimy Góra Doroty, Góra Świętej Doroty, mimo że to jest piękna nazwa. Wszyscy mówimy tak jak do najbliższej osoby, jak do dziecka, jak do, do znajomej, dla, jak do przyjaciółki. To jest Dorotka. I cieszę się, że mogłem razem z moją grupą przyjaciół przyłożyć rękę do tego wielkiego dzieła, do dzieła odkrycia Dorotki, jej głębokiej symboliki dla mieszkańców Zagłębia, no a w tej chwili całego świata. Marzy mi się, żeby kiedyś ten las, te krzaki, które przez kilkadziesiąt lat zbliżały się do kościoła, żeby one mogły się cofnąć, żeby ten kościół, który w naszym dzieciństwie był symbolem naszej wiary, naszej tradycji, mógł być widoczny przez wszystkich. Tu obok, na dole, przebiega droga, która jest wrotami Zagłębia. Wszyscy przyjeżdżający do Zagłębia poznają to miejsce właśnie po wzgórzu Świętej Doroty, po tym kościele na samym szczycie. Mogą to robić tylko zimą, kiedy liście z drzew spadają i kościół jest widoczny. To miejsce, ten kościół, my wszyscy zasługujemy na to, żebyśmy dożyli czasów, kiedy będziemy mogli się tym pięknym widokiem podzielić ze wszystkimi. I tego wam życzę i sobie. Dziękuję.